Yeah! Thank you, thank you so much. Kochani, wiedzcie, że jesteśmy bardzo wdzięczni, wdzięczni za to, że możemy być tutaj z wami, ostródzka rodziną. Kiedy spotykamy się tutaj w objęciach muzyki z otwartymi umysłami i sercami, jesteśmy w stanie połączyć się na głębszym poziomie. Chcemy, abyście wiedzieli, że nie jesteśmy tutaj, by grać tę muzykę dla was, dla bied, dla ciebie lub dla innych. Jesteśmy tutaj, by współtworzyć zupełnie nową energię, energy, energy, energię wyjątkową dla was, Ostróda. Jest to wasza zasługa. Wiemy, że muzyka jest uzdrowicielem. Wiemy to, bo to czujemy. Chcemy, żebyście pamiętali, że zewnętrzna rewolucja jest tak samo istotna jak wewnętrzna. Ewolucja, przez którą przechodzić, jest bardzo ważna. Co, co robisz dla siebie, ma wpływ na każdego z nas. All, all of the inner work that we're all doing is so important.